Ale, ale z tej strony Franio sto czternaście i jestem dziś w Lion Quest. Gramy dzisiaj w tą grę i kontynuujemy swoją rozgrywkę. Zaraz to dwa luksusowe lootboxy kupię, więc to będzie mega. Plus jedno H P, plus dwa zadawanych i plus zero jeden speeda, okej. Fajne. Dobra, aha, tu mam kasę nieodebraną. Dobra. Teraz tak. A, to jest to, co było w poprzednim odcinku na początku. Pamiętacie? Dobra. Mam pięć żyć. Teraz wchodzę do tego pokoju. Kurde, kurde, mam trzy serca. Oj. Trzy serca mam. Słabo trochę zagrałem, bo, bo mnie z każdej strony naszli, ale a jest już dobrze. A, to znowu ten typ. Nie chcę go. Tutaj, okej, łatwy pokój. W miarę. W miarę łatwy pokój też. Nie tak jak niektóre w jesiennym lesie. Dobra, nie rzucił we mnie, więc dobrze. Do tego pokoju idę. Dobra, teraz tak, tak. Tak w nich. U, prawie mnie trafił, ale e, nie trafił. Na szczęście. Dobra, mam pięć żyć, więc to fajne jest. O, już boss. U, rozrabiaka najłatwiejszy boss, jaki mógłby mi się trafić. O, uciekłem, okej. O nie, palnął mnie. Dobra, teraz tak. Tak. Raz mnie walnął, ale, ale mam y, klasyczną ilość serc w tej postaci, co jest. Oj. Wziął mi z dwa serca. Więc trochę słabiutko. O, na szczęście mi się udało. A w jesiennym lesie są synowie rozrabiaki, jak wiecie. Um, mm, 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 Dobra. Dodatkowo ukośne pociski, okej. Okay. To trochę wkurza przy wyglądzie. Ale dobrze. Może o, reklama. Dobra, X. Tak, idę tu. Braku reklam nie kupuję. No to chyba żaden problem, że będą reklamy. No tego nie dało się przerobić przecież. Widzieliście, co to było. Nie dało się tego zrobić. Bo tyle puszcza do tego typa. A kto to był? Bo nie pamiętam. Akurat. E, fajny ten strzał. On się odbija? Chodzący ten rzucający. Fajnie. Jestem akurat pod szkołą, więc mogą być dziwne dźwięki, ale... Ale... Nagrywam! Dobra, mówią do mnie dziewczyny, ale... Nie, że się w nich kocham, ale... Ale po prostu są trochę wkurzające. Nie chcę tokena. Mm, tu mam skrzynię. Nawet nie widziałem jej. Dobra. Pięć serc mam znowu. Dobra, oglądaliście Fixie? W ogóle? Gościa, który dopiero zaczął nagrywać Minecrafta, a, a, a mister znalazł mu diamenty? Znacie? Jeśli znacie, to dawajcie łapki w górę, a jeśli nie, to subskrypcję. Dobra, tu do pokoju wchodzę. Jeśli przejdę rozrabnego bossa kamiennego olbrzyma, to będę mistrzem. YouTube mnie uzna za najlepszego youtubera na świecie. Prawda? Ludziska. Mm. Tutaj tak. I czekam na niego. I teraz dwóch naraz mogę bić. Oj, coś nie wyszło. I teraz mam trzy serca, ale nadal nie zginąłem, więc fajnie. Boss. Oj, nie mam, nie mam dwóch serc. Trochę słabo, że to zrobiłem.
A teraz, bo w ostatnim odcinku nie zważałem na jego strzały. Teraz to full skupienie. Teraz, teraz leci full skupienie. O kurde, chuj. Trochę jest. O nie. Jedno H P. Mój. Ale używam tych trzydziestu zielonych, żeby teraz go pokonać. Bo mam trzydzieści pięć zielonych, więc oj, cztery serca już, już mi serce wziął, ale oj, i tak jakby dwa serca mi wzięło. Oj nie, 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 nie. No widzicie, słabo mi poszło dziś, ale to nic. Odbierz dziesięć zielonych. Thank you very much. Ym, o, mogę ulepszyć, co dostanę? Jak widzicie, to mam prawie wszystko. Okej. I plus sześć procent na obrażenia krytyczne. Ło. Upiorna spluwa. Chciałbym ją. Ja nie będę na nią zbierał. Dobra, lootbox luksusowy. Więc to. O, broń do kogo to jest broń? Zobaczę. I jeszcze jeden lootbox. Nie no, brakuje mi trzech, trzech tych. O, do niego! Co to za broń? O, o. Broń do niego. Dostałem epicką. Ona chyba więcej zadaje. Tak myślę. I na samo broń. Nie. Każda broń tyle samo zadaje, tylko to są skiny. No. Nie wiem, nie wiem, ale... Dobra, pająki zielone. Oj, zielone! Zielone! Palionki! Palionki, palionki. Mnie gonią palionki. Nie pająki, tylko palionki. Czaisz? Czaisz bazę? Ale akurat mam, mam dwa H P. Mam dwa H P. Mm. Dobra. To zero, zero hajsu. Zero, zero coinów. Mam zero coinów. Ale scam.
Dobra, ile już ten odcinek trwa? Sprawdzę. osiem minut, więc jeszcze takie pięć minut to będzie dobre. Ale dobra. O nie, nie dotknął mnie. Ale, ale fart. Na fuksie to zrobiłem. E, widzowie, jeśli lubicie Paliona, to oglądajcie mnie. Bo jestem jego mega fanem. Nagrywam! Nie wiem. Nie wiem, co oni gadają, ale spróbuję to wyciąć. A nie, nie, nie będę wycinał. A nie wiem. Dobra. Slime, okej. Już spróbuję teraz zginąć. Stoję w miejscu. Okej, okej, ale serce dostałem. O, ale teraz widzowie, y, challenge. Muszę stać w miejscu i ginąć. Strzelać i, i, i ginąć naraz. Dobra, mogę drugiego loot boxa luksusowego. Dobra, okej. Tu. Mam go. Mam go. O, to nie fajnie. Nie fajnie. Nie fajnie. Ta spluwa jest fajna, a dookoła to jest... Nie wiem, nie da się jej kliknąć. Okej. Mam tego zombie paliona. Ja na niego mówię zombilion. Furia, furia, furia. Pokażę wam coś. Um, on ma sześć H P i zadaje dziesięć. Um, ona ma dwa H P, ale zadaje dziewięć? No. E, słabe. On, on jest najlepszy. On jest najlepszy. Dobra, kończymy na dziś. Żegnam.